Halo, halo, dzień dobry, tutaj Fundacja Bezpieczna Cyberprzestrzeń, podcast Cyber Cyber w wersji raport. Mamy dzisiaj dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jakbyśmy nagrywali wczoraj, to byśmy mieli same dwójki, trójki i zera.
Tak by było.
Tak, to by...
Rzeczywiście.
Więc następna okazja, by tak było, nadarzy się w kwietniu przyszłego roku, tylko żeby będą czwórki zamiast trójek, więc musimy tak zrobić, żeby wtedy podcast nagrać i nie wiem, czy to, nie wiem, czy to cokolwiek będzie oznaczało, czy to jest ważne, ale no spróbujemy um, tak zrobić.
To pamiętaj, Kamil.
Ze mną jest Cyprian Gutkowski. Cześć, Cyprian.
Cześć Kamil, witam Was bardzo serdecznie wszystkich.
A ja nazywam się Kamil Gapiński, a nasze tematy są dzisiaj w raporcie naszym następujące. Huawei coraz bardziej niezależny w produkcji systemów.
mBank wprowadza obowiązkowe potwierdzenie tożsamości konsultanta w aplikacji mobilnej. Czy to koniec skamów telefonicznych?
ShellBot DDoS atakujący źle zarządzane serwery z systemem Linux.
Rząd kupuje laptopy dla czwartoklasistów. Orzeł w koronie na laptopach dla uczniów. W jaki sposób jeszcze rząd zabezpieczy sprzęt?
Podatności O T w Siemens, Rockwell Automation, Hitachi, Delta Electronics, Keysight oraz VISAM.
No i ciekawy artykuł na temat MITRE, który wdraża prototyp platformy bezpieczeństwa łańcucha dostaw.
A ja jeszcze dodam o chińskich okrętach zakłócających lotnictwo cywilne. Zaczynamy więc. Według założyciela Huawei zastąpił tysiące komponentów zbanowanych przez Stany Zjednoczone rodzimymi wersjami. Wynika to z transkrypcji niedawnej mowy założyciela opublikowanej przez jedną z uczelni w Szanghaju. Jak wiemy, Huawei, firma była krytykowana przez Waszyngton z powodu związków z rządem chińskim i zagrożeń związanych z bezpieczeństwem oraz potencjalnym szpiegostwem. Ostatnie sankcje nakładane przez prezydenta U S A Joe Bidena uniemożliwiają sprzedaż nowego sprzętu Huawei w Stanach Zjednoczonych. No i oczywiście ten handel tutaj, pozyskiwanie komponentów jest utrudnione. Jednakże Ren Zhengfei twierdzi, że w ciągu ostatnich trzech lat zastąpiono ponad trzynaście tysięcy komponentów krajowymi wersjami, a produkcja półprzewodników i mikrochipów w Chinach jest już ustabilizowana dzięki zaopatrzeniu właśnie w krajowe komponenty. No to tak, czyli w tej jakby układance geopolitycznej i w, w, w domenie cyberbezpieczeństwa tutaj Chiny będą coraz bardziej niezależne i gdzieś tam nie będą też jakby potrzebować pewnie w przyszłości już tej super, nie wiem czy super nowoczesnej, ale tej aktualnej technologii informatycznej. Dodać można jeszcze, że w poprzednim roku właśnie Huawei wydał na R and D, tak, czyli Research and Development, badania i rozwój, dwadzieścia trzy miliardy dolarów, więc no, podchodzą do tego niezwykle poważnie.
Kupa pieniędzy, rzeczywiście, a skoro jesteśmy w tym momencie, gdzie o pieniądzach mowa, to powiedzmy trochę o bankach. No i mBank wprowadza obowiązkowe potwierdzenie tożsamości konsultanta w aplikacji mobilnej. Czy to oznacza koniec skamów telefonicznych, czy jednak nie i jakie ja widzę jeszcze zagrożenia do tego? No więc rzeczywiście jest tak, że od marca mBank wprowadził, dokładnie od dwudziestego siódmego marca, że wszystkie rozmowy nawiązywane przez konsultantów banku będą musiały być potwierdzone przez klienta w aplikacji mobilnej tego banku, więc już nie będzie tak, że dzwoni do nas konsultant z numeru, który wyświetla nam się w telefonie jako bank, albo nawet już bardziej spear phishingowy taki scam, gdzie mamy już określony, gdzie przestępca wie, jaki jest nasz bank, więc nawet nazwa tego banku się pojawia. Więc w jaki sposób to będzie działało? No cóż, po prostu kiedy dzwoni do nas konsultant, na swoim dashboardzie, w którym pracuje w systemie, będzie miał także wysłanie przez aplikację mobilną do nas powiadomienia, w które będziemy musieli kliknąć. Dzięki temu taki konsultant po pierwsze otrzyma potwierdzenie, że faktycznie rozmawia z nami, więc być może skończą się pytania o trzecie imię i piąte nazwisko ciotka, ojca, brata i będziemy mogli w ten sposób potwierdzić naszą tożsamość. No ale teraz tak dochodzę do wniosku, że jak to czytam bardzo fajnie, bo z jednej strony troszeczkę nas to mm, zabezpiecza przed skamem, oczywiście pojawia się narzekanie, no ale co, pewnie ktoś powie, że jest awaria i w jakiś sposób poprzez social engineering będzie starał się nas nakłonić do pewnej sytuacji. Natomiast mnie interesuje to, czy nie nauczymy się klikania w cokolwiek nam przychodzi na telefonie. I teraz nagle poprzez to, że chcemy potwierdzić aplikacją, że to my, czy też coś się nie wydarzy takiego, że będziemy w stanie kliknąć w jakiś um, link, to który niekoniecznie, czy też wyrazić zgodę na coś, na co niekoniecznie byśmy tę zgodę wyrazili. Po prostu na szczęście tych rozmów chyba z konsultantami nie jest tak wiele, że nie przyjdziemy tego do klikania tak jak w okienkach wordowskich, czy ogólnie Office'a, że klikamy wszystko, co nam wyskakuje jak najszybciej, żeby zacząć pracę. No to tutaj może tak nie będzie, ale widzę takie zagrożenie. No i
Partnerem strategicznym podcastu Cyber Cyber jest ComCERT S A, lider na polskim rynku cyberbezpieczeństwa. Sprawdź nas na w w w kropka comcert kropka p l.
Wtorek tutaj zidentyfikowaliśmy takiego newsa. Źle zarządzane serwery Linux są celem nowej kampanii, która wdraża różne warianty złośliwego oprogramowania o nazwie ShellBot. Jest on znany również jako PerlBot i to jest złośliwe oprogramowanie typu DDoS bot opracowany właśnie w Perlu i charakterystyczny jest z tego powodu, że wykorzystuje protokół I R C do komunikacji z serwerem C N C. Tutaj troszeczkę tak sparafrazowałem, sparafrazowałem, zacytowałem raport AhnLab Security Emergency Response Center, A S E C. ShellBot jest instalowany na serwerach, które mają jakby słabe uwierzytelnienie, ale dopiero po tym, jak cyberprzestępcy zidentyfikują, że systemy mają otwarty port S S H dwadzieścia dwa. Lista znanych poświadczeń S S H jest używana do zainicjowania wówczas ataku słownikowego w, cela, w celu włamania do serwera, rozmieszczenia payloadu, no i dalej jest już, jest już komunikacja z C N C za pomocą Internet Relay Chatu, czyli em, sławnego I R C A. Są jakby trzy różne wersje tego Shellbota. Dwie, dwie z nich oferują różne polecenia ataków DDoS przy użyciu właśnie protokołów H T T P, T C P i U D P. Natomiast z kolei trzeci z nich, PowerBots, ma więcej możliwości podobnych do złośliwego oprogramowania klasy Backdoor. Zapewnia odwrotny dostęp do powłoki i przysyła dowolne pliki zaatakowanego hosta. Odkrycia te pojawiły się prawie trzy miesiące po tym, jak ShellBot został użyty w atakach skierowanych na serwery Linux, które również dystrybuowały koparki kryptowalut za pośrednictwem kompilatora skryptów powłoki. Czyli tutaj należy pamiętać, że złośliwe oprogramowanie zagrożenia to nie tylko właśnie Windows, ale także i Linux, i Mac oczywiście w pewnych tutaj proporcjach. Natomiast bezpieczeństwo tyczy się każdych systemów. Różnica jest tylko taka, że gdzieś tam znacznie więcej tych zagrożeń jest na Windowsy czy, czy na Androida, jeżeli mówimy o urządzeniach mobilnych.
No tak, to jeżeli o komunikacji mowa, to teraz rząd zakomunikował, że da czwartoklasistom laptopy. No, ciekawa koncepcja, zwłaszcza jak patrzę na moje dzieci, które dźwigają do szkoły olbrzymi plecak z książkami i te książki są ciężkie, sam dźwigałem dużo więcej, ja teraz dopiero dostrzegam, jak to jest ciężkie, kiedy dzieci mają ich mniej. No ale nieistotne, odbiegłem troszeczkę od tematu, bo rzeczywiście ja nie tak stricte techniczny jak Kamil, a powiem wam o tym, jak rząd zamierza zabezpieczyć te laptopy. Co prawda jest to tylko zabezpieczenie fizyczne, bo tak naprawdę mamy trzy sposoby. Rząd po pierwsze chce poinformować nas o tym, że takie laptopy będą oznaczone orłem w koronie, który będzie wygrawerowany bezpośrednio na takim laptopie. Na szczęście rząd też informuje, że no już grawerunek sam będzie po prostu w obowiązku producenta czy dostawcy ogólnie laptopów, więc nie poniesie za to kosztów, no ale olbrzymia ilość dostarczonych laptopów myślę, że rekompensuje ten wydatek producentowi. Ale oprócz tego jeszcze muszą być pewne inne zabezpieczenia. No i takie zabezpieczenia planowane jest utworzenie centralnej bazy numerów seryjnych laptopów. Jest to takie zabezpieczenie systemowe. No i kolejna rzecz, zabezpieczenie formalne. W umowie ma być zapis, że to opiekun prawny ucznia odpowiada za sprzęt. Ja bym się przyjrzał trochę tej umowie, bo nagle się okaże, że też musimy go naprawiać w jakimś okresie, jeżeli coś się z nim wydarzy, a laptop u dziecka, wiemy, to niebezpieczeństwo, więc nie wiem, czy ja miałbym ochotę podpisywać taką umowę, tym bardziej nie wiadomo, ile ten laptop będzie kosztował, w końcu zamawia go rząd, ale czy rząd nie powinien pomyśleć o jakimś zdalnym zarządzaniu konkretnym urządzeniem, skoro mamy tę bazę już seryjną, to czy jakiś system i stworzenie takiego systemu dla rządu, nawet przez producenta i dostawcę tych laptopów, czy to nie byłoby ciekawsze i też jednocześnie rozwiązanie pozwalające na sprawdzanie, do czego wykorzystywany jest ten laptop? Być może to już inwigilacja i powiecie, że namawiam do inwigilacji, no ale chodzi właśnie o to, że jeżeli okaże się, że laptop został sprzedany, to w prosty sposób będzie uniemożliwienie z jego korzystania, a też nikt takich laptopów o zdrowych zmysłach po prostu nie będzie od pewnych rodziców kupował, bo jednak mówimy, że to będzie jakiś procent patologii, która po prostu będzie występowała, ale od której nie da się uciec.
Na pewno się znajdą osoby, zaraz jak te laptopy się już pojawią, znajdą się właśnie pentesterzy, hakerzy czy inni analitycy, którzy będą chcieli jakby no, złamać zabezpieczenia, w ogóle sprawdzić konfigurację i tak dalej.
Ciekawe.
To, to jestem ciekawy właśnie tych procesów. Natomiast jeżeli już mówimy o łamaniu zabezpieczeń, to ja tutaj tylko wspomnę, że, że w czwartek tutaj News dotyczący podatności w wielu systemach, serwerach i w ogóle tak w infrastrukturze O T, Operation Technology, i podatności dotyczą właśnie Siemensa, Rockwell Automation, Hitachi, Keysight i wielu innych vendorów. Łącznie czterdzieści dziewięć podatności w ośmiu systemach kontroli um, um, przemysłowej, systemach kontroli przemysłowej. Te podatności mają dosyć niski sposób, niski poziom skomplikowania wykorzystania tych podatności. Przykładowo można przejąć kontrolę nad takim systemem, manipulować ustawieniami, eskalować uprawnienia, obchodzić kontrolę bezpieczeństwa, a w ostatniej fazie ataku kraść dane czy wywoły-, wywoływać awarię tych systemów. O tym właśnie jest najnowszy raport czy biuletyn bezpieczeństwa C I S, amerykańskiej Agencji Cyberbezpieczeństwa. Warto się z tym zapoznać, tym bardziej, że raport C I S a właśnie pokrywa się z ostrzeżeniami ostatnimi opublikowanymi przez, przez Unię Europejską, przez agencję ENISA, która właśnie ostrzegała przed potencjalnymi atakami ransomware na systemy O T stosowane w sektorze transportowym. I to jest jakby pierwszy, pierwsza wiadomość, pierwsze wiadomości z czwartku. Jeszcze tutaj doczytaliśmy gdzieś i to też jakby znowu w kontekście Chin i geopolityki. Ciekawe też, myślę, odnosząc to do ostatniego serialu dokumentalnego dotyczącego właśnie tego samolotu malezyjskich linii lotniczych. Kto oglądał to, ten sobie od razu te sprawy może skojarzyć. Australijskie linie lotnicze Qantas ostrzegają o zakłóceniach sygnału na, komunik- na kanałach komunikacji V H F pochodzących od stacji reprezentujących chińskie wojsko. I tutaj to w cytacie oczywiście. Nad zachodnim Pacyfikiem i Morzem Południowochińskim. Federacja Związków Pilotów Liniowych zauważyła, że wojskowe okręty wojenne znajdujące się w Morzu Południowochińskim, Filipińskim i Wschodnim Oceanie Indyjskim podejmują próby komunikacji z niektórymi lotami pasażerskimi i wojskowymi samolotami. Więc tutaj jakby drugie źródło o tym mówi. Natomiast Qantas, tak, czyli te australijskie linie lotnicze, zapewnia, że załogi, czy że oni będą mogli kontynuować loty zgodnie z zaplanowanym planem, ale będą również zgłaszać zakłócenia w, w, w kontroli ruchu lotniczego, czyli w tym systemie A T C.
władzom. Natomiast z punktu widzenia cyberbezpieczeństwa, no, sprawa istotna, ciekawa, natomiast no, to nie wywołuje bezpośredniego żadnego incydentu, ale jak podkreślają niektórzy, może być niebezpieczny w odpowiednich okolicznościach, zwłaszcza jeśli stanowią jakby część szerszego ataku, czy szerszej w ogóle jakiejś kampanii hybrydowej. I to był czwartek.
No to jak był czwartek, to teraz piątek. Ale co, Kamil, ten serial dobry, bo nie oglądałem też serial, ten film dokumentalny o zaginięciu M H, to...
Dobry, pozostawia więcej pytań, przemyśleń, wątpliwości niż, niż jakby przed publikacją, premierą tego serialu. Netflix robi dobre dokumenty, chociaż zawsze jest jakby tam specyficzna narracja i właściwie można chyba robić memy o tym, w jaki sposób robić <laughs> dokument na Netflixie, biorąc po prostu jaką, cokolwiek i w ten spo-, sam sposób o tym opowiadając, ale no, polecam. Jest tam również jedna z teorii, jedna z teorii właśnie jest też poświęcona um, jakby cyberbezpieczeństwu, czy dotyczy cyberzagrożenia, no i jest ona jakby mocno, mocno naciągana i każdy, kto choć trochę się cyberbezpieczeństwem interesuje, a już zupełnie, jeżeli na poziomie eksperckim, to już kompletnie, od razu zidentyfikuje je tutaj jakby no jednak naciągane, naciąganą teorię i no wiele, wielu warunków musiałoby być spełnionych, żeby taki atak cyberbezpieczeństwa mógł się udać. Ciekawskich zapraszam do obejrzenia tego dokumentu.
No tak, wiesz co, ja idę jutro z żoną na sesję fotograficzną, bardzo nie chcę, bo to pomysły żony, więc może w tym czasie sobie tam będę oglądał, jak jakieś te zdjęcia będą robione. No ale okej, rzeczywiście, informacja z piątku, zejdźmy na ziemię, a informacja piątkowa jest taka, że MITRE wdraża prototyp platformy bezpieczeństwa łańcucha dostaw. Czemu to takie istotne? Bo łańcuch dostaw staje się bardzo istotny w związku chociażby z N I S-em dwa, z DORą, czyli z nowymi tak naprawdę unijnymi aktami prawnymi, które będą dotykały, czy chcemy, czy nie, nas wszystkich, a zwłaszcza firmy, które muszą zapewnić bezpieczeństwo tego łańcucha dostaw. Jest to oparta na chmurze aplikacja systemu, który nazywa się System of Trust. Jest dostępna do przeprowadzania testów ilościowej oceny ryzyka dostawców sprzętu, oprogramowania i usług. MITRE wypuściła właśnie taką opartą na chmurze prototypową platformę dla swojej tej nowej struktury System of Trust. Ona definiuje i określa ilościowo zagrożenia, obawy związane z bezpieczeństwem w łańcuchu dostaw. Jest to tak zwana platforma Risk Model Manager.
jest teraz dostępna właśnie dla organizacji, aby oceniły to swoje bezpieczeństwo łańcucha dostaw. Ryzyko związane z łańcuchem dostaw oprogramowania i bezpieczeństwo są od niedawna bardzo głośne i niedawno zdecydowały się właśnie unijne instytucje na wprowadzenie tego jako obowiązku prawnego w związku z takimi atakami jak SolarWinds, Log cztery G, które boleśnie podkreśliły zagrożenia tak naprawdę związane z atakami cyberprzestępców na oprogramowanie nie samych podmiotów, a dostawców, które dopiero potem przenosi się na atak na klienta. Taka właśnie system of Trust zapewnia rodzaj standardowy sposób oceny wszystkich dostawców, usługodawców, ale też i materiałów eksploatacyjnych. On może być używany zarówno przez zespoły cyberbezpieczeństwa, ale także w całej firmie do oceny dostawcy, bo tak naprawdę ramy tego systemu koncentrują się wokół czternastu obszarów ryzyka i związane są z takimi rzeczami jak stabilność finansowa, praktyki dostawcy w zakresie bezpieczeństwa cyber, także podrabiania i narażania produktów na szwank, tak, czy to jest rzeczywiście dostawca, którego często mamy do czynienia z jego podróbkami. Te kategorie ryzyka są wykorzystywane do oceny dostawcy lub produktów w trakcie całego procesu pozyskiwania takiego dostawcy, na przykład, żeby szczegółowo zbadać, czy dostawca śledzi i zapewnia na przykład bezpieczeństwo komponentów, czy wie, że na przykład części do jego sterowników czy innych urządzeń nie pochodzą z Chin na przykład, czy z Rosji, no z Rosji to przesadziłem, no ale powiedzmy, więc jest to bardzo ciekawa inicjatywa, inicjatywa, która będzie potrzebna tak naprawdę wszystkim. Obecnie obejmuje około sześćset sześćdziesiąt określonych kategorii łańcucha dostaw, czynników ryzyka, zaangażowanych jest ponad czterdzieści organizacji w tworzenie tej platformy. W chwili obecnej zbierane są informacje, aby te narzędzie udoskonalić. Głównie skierowane jest to do dużych firm, które mają dość spore łańcuchy dostaw, ale też wśród tych dostawców, bo wśród znanych członków tej społeczności mamy Microsoft, BlackBerry, C I S A, Cisco, Dell, Intel, Mastercard, NASA, Schneider, jeżeli chodzi Siemens, więc tacy podstawowi, topowi dostawcy zarówno rozwiązań, jak i korzystający z nich są włączeni w tę platformę. Ciekawostka MITRE, zobaczymy, jak to tak naprawdę wyjdzie, a będzie bardzo przydatne, bo popyt na to na pewno będzie.
I tutaj stawiamy kropkę dzisiaj w naszym podcaście Raport. News dla Was przygotowali Jan Gutkowski
Dzięki wielkie.
i Kamil Gapiński. Dziękuję, słyszymy się już za tydzień. Bądźcie cyberbezpieczni. Cześć, pozdrawiamy.
Cześć.